Żaneta, sąsiadka przyszła.
Nie otwieraj, mamy nie ma.
Ale sąsiadka jest.
Jak jest? Wpuściłeś ją?
Siema weszła, nie zamknęłaś drzwi za mamą.
Pani Wścibak. Gdzie jest twoja matka? Nie ma, będzie później. Ja poczekam. U siebie. Zero kultury. Jaka matka, taka natka. A Julitka już wróciła z poprawczaka? Mama mówiła, że tam nie trzymają w ciąży.
Taka mądra, inteligentna, fifarafa. A nie wie, że gościa ugościć trzeba, a nie trzymać w holu?
Gość zazwyczaj jest zaproszony, a już na pewno mile widziany.
A ten już taki duży, mówić powinien umieć, a to ani by, ani me. Ja wiem, bo ja w szkole sprzątam, ja wiem, jak się dzieci szybko rozwijają. A to?
Jestem!
W końcu przyszłaś, bo ile czekać można.
Pani Wścibak przyszła i się pluje.
Ten twój Staszek lelum polelum to za lekką rękę do nich ma. No, i później wychodzi coś takiego. Krótko się trzyma dziada i no raz.
A twój Bronek?
Babcia mówiła, że na rauszu z sąsiadką w tango poszedł, bo nie mógł ze mną w domu wysiedzieć.
Wie, kiedy się odezwać.